Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj zaczynamy taką małą polecajką, bo dzisiaj byłam rano na zakupach w Lidlu, co u mnie zdarza się bardzo rzadko, bo jak wiecie, do Lidla mam daleko i zobaczcie. Takie prawie Yankee Candle, prawie, prawie, prawie. Słoik jest niemalże identyczny. Słuchajcie, tam są chyba 3 albo 4, już teraz nie dam sobie odciąć głowy, zapachy tych świec. Dla mnie najpiękniejszym, bo wąchałam wszystkie 4, jest właśnie ten Misty Woods. To jest kolor taki niebiesko-zielony. O, może tak tu Wam pokażę. I świeca ma gramaturę 490 gramów, także ona jest bardzo duża i kosztowała 21,99. To jest świeczka, którą ja mam w pracy, jak zresztą widzicie po sekretarzyku. I ona pali się w tej chwili mniej więcej koło godziny. Nie wiem, jak będzie z wypalaniem się. Niestety obawiam się, że nie będzie się tak pięknie wypalała jak Yankee Candle. W sensie, że boki się będą rozpuszczać. No ale zobaczymy, nie przesądzajmy jeszcze sprawy. Natomiast ja ją wzięłam ze względu na przepiękny zapach. Zapach jest cudowny. Nie jest to zapach tak intensywny jak Yankee Candle, no nie ukrywajmy. Ale specjalnie robiłam test, wyszłam z pracy i weszłam, wiecie, ze świeżego powietrza, żeby zobaczyć, czy czuć i czuć tą świecę. Rzeczywiście to jest taki świeży, ale dość słodki zapach, a nic mydlącego, cukierkowo-waniliowego. Bardzo ładny, musicie powąchać. Dla mnie przepiękny. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jak żyjecie w ten upał, bo ja po prostu się rozpływam. Mam zrobioną świeżą lemoniadę i powiem Wam, że jak macie taki duży słój i jesteście tylko we dwoje, no chyba że pijecie na okrągło tylko, ale jesteście tylko we dwoje i pijecie tak w miarę normalnie, to nie dodawajcie truskawek, tak jak ja dodałam ostatnio, bo ten słój jest tak ogromny, tu chyba za 4 litry wchodzi. Myślę, że spokojnie, bo wchodzą tutaj moje dwa dzbanki, te filtrujące, a one mają około 2 litrów, także mniej więcej koło 4 litrów, może 3,5 tutaj do tego dzbanka wchodzi. I obecnie, słuchajcie, mam tylko, już Wam pokazuję, mam cytrynkę, bazylię, bo fantastycznie się sprawdza, i ogórki. I powiem Wam, że Nie muszę już podstawiać tego talerzyka, bo nic nie dokręcałam, a okazuje się, że to nie wiem, jakoś zassała się ta uszczelka czy coś. W każdym bądź razie słój już nie cieknie. To fantastycznie, bo nie chciałoby mi się iść zaczynać tej procedury całej zwrotu. Jak działa, to świetnie. Ten ogórek to podsunęła mi Urszulka. Urszulka, bardzo serdecznie dziękuję. To znaczy ja znałam ten sposób, ale dawno o nim już zapomniałam, że się ogórka dodaje. Także Urszulka, o niku, jeśli dobrze pamiętam, UB, Jubi. <laughs> Kochana, bardzo serdecznie Cię pozdrawiam. Masz rację. With cucumber is delicious. <laughs> W każdym razie chcę Wam pokazać kilka rzeczy, które kupiłam, ale tak bardzo na szybko, bo to żaden haul, po prostu to są rzeczy z tygodnia chyba, ale są fantastyczne i pokazuję, bo świetnie mi się sprawdzają. Największy i najtańszy, największy taki strzał w dziesiątkę i najtańszy produkt to słuchajcie, jest codzienna pielęgnacja odżywka do włosów, kozie mleko nawilżające, przebadana w kierunku atopii z białego jelenia. Ona w promocji kosztowała, ta odżywka 10 zł, kupiłam ją w Auchan, tym naszym małym bez nazwy. I normalnie chyba 14 czy 13, nie pamiętam dokładnie, za dyszkę ją kupiłam. I kochane moje włosy rozczesują się, ja mam duży problem z rozczesywaniem włosów, bo ja mam włosy wysokoporowate i one się bardzo czepiają, czy plączą, a potem po prostu w sumie to mogłabym paluchami rozczesywać włosy. Sprawdźcie sobie, jeśli macie taki problem. Szybko przeczytam. Optymalnie nawilża włosy oraz skórę głowy, regeneruje włosy suche, zniszczone podczas zabiegów fryzjerskich, nadaje włosom odpowiednią elastyczność oraz miękkość i z tym się zgadzam w 100%. Ułatwia rozczesywanie włosów. No i pH tam przyjazne. Co do reszty nie wiem, bo to wiecie, pierwsze czy drugie użycie, bo drugie użycie moje. Natomiast to miękkość, elastyczność i rozczesywanie w 100% się zgadzam. Boże, gorąco. Następny kosmetyk, który był również bardzo tani, w promocji kupiłam dzisiaj, wczoraj albo przedwczoraj za 13,99 w Rossmannie. To jest, wtedy kupowałam kolastynę 50 do ciała i twarzy, a to jest generalnie chyba do samej twarzy. Wysokoodporny, vegan friendly, bezzapachowy, natychmiastowa ochrona. Ochrony do twarzy, dokładnie tak. 50. Nie roluje się pod makijażem, fantastycznie się wchłania, aczkolwiek wiecie, w tej temperaturze to nic się nie wchłania idealnie, bo nawet jak Wam się wchłonie, to i tak zaraz <laughs> dziób jest mokry, także, ale naprawdę bardzo dobrze się sprawdza.
Ja nie wiem, czy się sprawdza jako ochrona UV, bo to się dopiero <laughs> okaże, ale w używaniu jest bardzo fajny i świetna cena za 50 ml 13,99, a przeceniony chyba z 23, tak, bo on był dychę przeceniony. Także biegnijcie do Rossmanna. Chyba się już nie załapiecie, bo dzisiaj jest 30, a film wstawię jutro, to już pewnie go nie będzie w promocji. Ale 23 zł za 50 ml SPF 50 to też jest niedużo. Fantastyczny, cudowny, obłędny płyn do mycia, nie płyn, żel oczyszczający do mycia skóry twarzy, do skóry suchej i wrażliwej z Basic Lab, kupiony w promocji za 35 zł z 45, wiem, bardzo dużo, ale to się zużywa przez 3-4 miesiące. Naprawdę, uwierzcie mi. To jest z trehalozą, z pantenolem, z aloesem. Nie będę tego wszystkiego czytać, ale jest naprawdę rewelacyjny. One są do wielu rodzajów skór, więc należy sobie po prostu wybrać. Ja kupiłam w promocji w Hebe za 35 zł. I coś, co po prostu wzrusza mnie na sam widok. Basic Lab, ceramidowy krem regenerujący z betainą i mocznikiem. Moja to jest wersja bogata, bo jest jeszcze lekka, odżywienie i odbudowa. Poczytajcie sobie o ceramidach, bo nie chcę tutaj, wiecie, robić wykładu, bo to ma być krótkie pokazanie kosmetyków, no a nie chcę tutaj robić wykładu, ale to jest rewelacyjny. Jeśli macie tłustą skórę, to do niej jest właśnie dedykowana ta wersja lekka. Ja dla suchej mam tą wersję gęstszą. On jest bezzapachowy, bez substancji zapachowych, jest... Budzicie się i jest dupcia niemowlaka. A ja używam go dopiero z tydzień, więc czekam na długotrwałe efekty. I pokażę Wam jeszcze coś, co kupiłam w Biedrze dzisiaj. Słuchajcie, kupiłam sos Tysiąca Wysp, bo ja go bardzo lubię, ale generalnie go nie jadam, bo no, skład ma taki sobie, znaczy chodzi mi o ilość węglowodanów. I zobaczcie, wchodzę dzisiaj do Biedry i patrzcie, co widzę. Sos Tysiąca Wysp keto, ale nie dajcie się zwieść, bo to żadny keto jest. Wzięłam, powiem Wam szczerze, po to, żeby Wam pokazać, jak trzeba czytać składy. Jeżeli oczywiście zależy Wam na to, żeby kupować dany produkt i żeby to, co tu jest napisane, było prawdziwe. To nie jest prawdziwe, ponieważ on na pewno jest przepyszny, ja go jeszcze nie próbowałam, bo ja go przed chwilą przyniosłam ze sklepu, ale słuchajcie. Tak, tłuszczu ma 33 gramy. O kurde, ja Was bardzo przepraszam. On jest keto, ale dałam ciała. Ja to źle przeczytałam. Ja nie wiem, co ja czytałam.
No to widzicie, że bez cięć <laughs> nagrywam. On jest keto, bo jest tutaj tylko 4 gramy węglowodanów, w tym 2,3 grama cukrów. O Jezu, naprawdę jest keto. No to tym bardziej jestem szczęśliwa, ale widzicie, że jak trzeba czytać. Ja czytałam, jak Boga kocham, ja tu wyczytałam 20 gramów cukru. Naprawdę coś w tym upale się dzieje z człowiekiem. Wtedy, kurczę, kupiłam bazylię zamiast mięty, teraz keto. Nie no, nawet nie będę się tutaj, wiecie, w żaden sposób tłumaczyć, po prostu jestem fujara i tyle. Jestem fujara. No, to są te rzeczy, które chciałam Wam pokazać. Ja się roztapiam, a będę za chwilę robić mizerię, co jest czystą przyjemnością w tej pogodzie. Natomiast do tej mizerii muszę podgrzać kotlety, których wczoraj w nocy usmażyłam. Po prostu usmażyłam je w nocy. Słuchajcie, usmażyłam je na nowej patelni. Zaraz Wam tą patelnię pokażę. Bo gdybyście byli zainteresowani, to jest genialna patelnia. To jest nówka moja. Użyłam jej dopiero dwa razy, to wczoraj drugi raz. To jest patelnia z jakąś powłoką taką niby keto, niby teflon, ale to się jakoś... Dyflon chyba. Taka powłoka nieprzywierająca. Jest to polska patelnia z marki Galicja. I ona jest całkiem spora, ona ma 28 cm. Zapłaciłam za nią na Allegro 74,99, a w sklepie kosztowała w Intermarché, bo tam ją zobaczyłam i tam mi się spodobała i tam kosztowała stówkę. Także gdybyście byli, kochani, zainteresowani, to mogę Wam tą patelnię na Allegro podlinkować, jest rewelacyjna. Także idę właśnie odgrzewać te kotlety. Nie wiem, jak ja to chyba z żywota dokonam tutaj podczas podgrzewania. Będę robić tą mizerię, a potem będę kręcić mierzymy. Mam nadzieję, że uda mi się Gabę namówić, żeby mi pomogła, bo świetnie jej to wychodzi. Bardzo mi się podoba to, że nie muszę, wiecie, z tym latać, z tym statywem, który notabene cały czas jest krzywy, a teraz stoi tak, żeby tam było na widoku prosto. No ale wiecie, zawsze jest coś innego do kupienia, a statyw to zawsze tam coś można pod nogę podłożyć i będzie ok. Nawet, słuchajcie, się nie odciskałam, świecę się jak psu, nie powiem co, ale trudno. Bardzo się cieszę, że słoik nie cieknie i będę, kochani, kończyć. Jeszcze chyba, jeszcze pójdziemy dzisiaj z Gabą do piwnicy, przyniesiemy drugi klimatyzator, bo to piekło za oknem zdaje się nie mieć końca i raczej chyba końca mieć nie będzie, dlatego trzeba się uzbroić w drugi klimatyzator. Chciałam zrobić psu dobrze. Odpaliłyśmy wczoraj z Gabą klimatyzator, a okazało się, że pies potężnie boi się klimatyzatora. I jest to ogromna porażka dla mnie, bo ja myślałam, że zrobię dziewuszce małej dobrze, a wychodzi na to, że nie. Dobrze.
Odezwę się później. Buziaczki. Powiedz, Gabrysiu, co będziesz teraz robiła?
Będę konsumować truskawkę z balkonu.
Czyli co to jest? Czyli to jest, no tak, ale to jest twój pierwszy osobisty zbiór truskawkowy, ręcznie wyhodowany, przez zimę przetrzymany i zaowocowany.
Truskawka. No.
<laughs> To pokaż ładnie, jak gryziesz truskaweczkę. Już nigdy więcej nie będziesz miała swojej pierwszej prywatnej truskawki na balkonie, także wiesz, to jest podwójna nowalijka, znaczy nowalijka balkonowa, w ogóle to nie, ale nowalijka balkonowa, no to dawaj, dawaj, bo trzeba to, o, z własnym piaskiem prywatnym, z kurzem prywatnym z balkonu i co, słodka jest?
Słodka.
Naprawdę?
No.
No to tam chyba, nie wiem, ptaki się załatwiały <laughs> do tej doniczki. No chodzi mi o to, że dużo nawozu miała, że takie, wiesz, soczyste wyszły i no.
Dobre, dobre.
Tak? No to fajnie. To smacznego. Wiecie co, w domu chodzi klimatyzator. Jest 25 stopni na dworzu, ale w ogóle nic się nie schłodziło w środku. I to jest jedyne, co można jeść w taki upał. <laughs> To jest mój drugi posiłek dzisiaj i na pewno ostatni, jest godzina 19, ale przez cały dzień nie miałam w ogóle ani ochoty, ani siły jeść czegokolwiek. Rano było cudownie, obudziłam się, było 17 stopni i mówię sobie, nawet jak trochę się podniesie, to i tak będzie fajnie i znośnie. Nic z tego, nic z tego. Wzięło i zdechło i jest już 28. Ptaszki tam są i cię denerwują, tak? No nie udawaj, że jesteś taka odważna. No idź goń ptaszka. No gdzie ptaszek jest?